Dziękuję. Bardzo proszę, pan Kamil Różański. Jeszcze dwa pytania.
Teraz już te dwa postaram się łącznie, bo tam dotyczą mniej więcej spraw zatrudnienia. Pan starosta poinformował, że został już zatrudniony dyrektor po konkursie. Ze zdjęcia zobaczyłem, że jest to pan Kuczmarski, bo tak to chciałem zapytać. Chciałem zapytać również, ilu było kandydatów i czy wynagrodzenie pana dyrektora w stosunku do poprzednika jest wyższe, niższe bądź na takim samym poziomie. Nie pytam o kwotę, bo wiem, że takich rzeczy nie można ten. I drugie pytanie, no to jak można, to tym bardziej, jeśli tu aż tak mnie nie interesuje kwota, po prostu na jakim poziomie.
Tak, rzeczywiście, jak sami Państwo wiecie, został rozstrzygnięty konkurs, jest zatrudniony pan dyrektor, pan Marek Kuczmarski. Od wczoraj jest podpisana, podjęta jest uchwała i podpisana umowa z panem dyrektorem. Tak, jest wyższa kwota niż było to z poprzednim panem dyrektorem. No ja nie wiem, czy jest sens mówić o tej kwocie. Ona będzie na BIP-ie, no dla zainteresowanych, no wszyscy spojrzymy, no po co? To jest też tak, no, informacja. Ale panie radny, no każdy może wejść na BIP-ie i sobie spojrzeć, no. Ja no nie mam przeciwwskazań, ale no oczywiście, że każdy może sobie spojrzeć i każdy będzie.
Tu Kamil pytania, ale jeszcze nie odpowiedziano na takie pytanie. Ja mam pytania, jeśli chodzi, do kiedy ta umowa jest? Jaka ta umowa jest z dyrektorem szpitala? Czy to prawda, że 2,5 tysiąca jest wynagrodzenie obecne dyrektora? 25 tysięcy, przepraszam, że się pomyliłem. 2,5 tysiąca to już nawet tam najniższa nie jest. 25 tysięcy, czy to jest prawda, bo mówmy o wynagrodzeniach. I proszę Państwa, jest jeszcze jedna sprawa, jeśli chodzi o dyrektora. Było tu pytanie również takie, ilu było kandydatów, bo wiemy doskonale, że ustawa mówi jednoznacznie, że jeżeli jest jeden kandydat, nie może się odbyć konkurs. Czyli musiało być dwóch. Było pytanie, ilu było kandydatów, nie było odpowiedzi.
No, każdy umie czytać, możemy wejść na BIP. Rzeczywiście jest 25 tysięcy, jest to kwota wyższa niż była dla obecnego pana dyrektora, ale za tym idą jakieś efekty. Ja widzę te efekty i za chwilę też będziemy na temat szpitala rozmawiać spokojnie. Dajmy panu dyrektorowi, niech wyzdrowieje. Ja mu życzę szybkiego powrotu do zdrowia, bo chcemy, żeby szybko wrócił do szpitala i dalej prowadził te sprawy związane ze szpitalem, bo jeżeli ktoś widzi i patrzy na to takim okiem sprawiedliwym, to widzi, jakie są efekty pracy w szpitalu.
To było, pan starosta powiedział, że zasłużył się, do jej 25 tysięcy jest to wynagrodzenie. Co można było powiedzieć od razu, nie musiałem ja tego mówić. Bo mógł pan starosta powiedzieć tyle i tyle. Co tu ukrywać? I tak jak pan powiedział, na BIP-ie się dowiedzą ludzie, tylko niektórzy nie korzystają, a niektórzy oglądają akurat sesję, to będą wiedzieć, proszę państwa, jaki jest koszt. A chodzi o to, czy on się zasłużył 2 miesiące, ja nie mówię, że nie. Tylko że przez 2 miesiące, nie wiem, 2 miesiące jest dyrektorem? Bo nie, czy nawet nie. To, no tak, no to 23 kwietnia już nam się zasłużył. Co będzie, panie starosto, za rok, jeżeli naprawdę ten szpital będzie w takim stanie, że nie będzie potrzebował jakichś dotacji czy kredytów, to wtedy będzie jeszcze bardziej zasłużony. Ja nie mówię nic o panu Marku Kuczmarskim, bo moim zdaniem nie jest złym dyrektorem i niech to dalej prowadzi, tylko czy trzeba było to od razu już taką pensję dać i powiedzieć, że zasłużył się. Ja nie wiem, tu niektórzy radni są po ileś tam lat, to są, powinni ordery dostać zasłużonych, bo to lata, nie miesiące. Nie chcesz, Jasiu, jeszcze jeden. Ilu było kandydatów, było pytanie, nie było odpowiedzi na te pytanie. Jeżeli tak wszystko jest fajnie na naszym szpitalu, to ja bym się tylko zapytał pana, ale pana dyrektora bym się zapytał, czy pana, kiedy ten oddział położniczy będzie w końcu czynny, bo nasze kobiety chcą rodzić w Sierpcu. I dalej. Dalej, proszę państwa, odpowie mi pan na te pytanie, ilu był kandydatów. Przepraszam bardzo. No. Proszę bardzo, no, jak mi się coś przypomni, z miłą chęcią zadam pytanie.
Bardzo proszę, pan starosta.
Oczywiście, szanowni państwo, panie przewodniczący, szanowni państwo radni, konkurs, żeby mógł się odbyć, musiała być odpowiednia, panie radny, żeby pan słyszał,
Kiedy słyszę,
żeby konkurs mógł się odbyć, rzeczywiście musiały być spełnione odpowiednie warunki. Wyłoniona była, jak państwo doskonale wiecie, komisja konkursowa, gdzie uczestniczyli
ale proste pytanie, ilu było kandydatów? Ja nie chcę o komisji,
również uczestniczyli tutaj członkowie czy radni w tej komisji. Przewodniczącą komisji była pani naczelnik Bogusława Lewandowska. Musiały uczestniczyć, żeby wyłonić dyrektora, to musiało być dwie osoby.
mówiłem. Czy były dwie osoby?
Dokładnie. No pewnie, że były dwie osoby, ale panie radny, no.
No i wszystko, i koniec. No bo po co?
Otoczkę robić.
Pyta pan o rzeczy związane ze szpitalem. Nie ma tutaj obecnego pana dyrektora. W jego strategii, w jego wizji, to, którą przedstawiał przed komisją szanowną, która wyłoniła właśnie pana dyrektora z tego konkursu, no, była też na ten temat rozmowa. I w jakim kierunku to pójdzie, ja do końca też, powiem szczerze, nie wiem, chociaż wiem jedno, że na razie oddział położniczy jest zawieszony. I na tej bazie próbujemy uruchomić tematykę związaną z ZOL-em. Jeżeli będą stworzone takie warunki i możliwości, żeby mogła być porodówka, mówiąc tutaj potocznie, zapewne tak będzie. Ale sam pan wie doskonale, że dzisiaj, żeby funkcjonowała porodówka, czy oddział położniczy, musi być odpowiedni lekarz. Tych lekarzy nie ma.